Mm, dawajcie niebieski, dawajcie niebieski. Niebieski. Trzy niesamowite gadżety z allegro kropka p l, które naprawdę zrobiły na mnie wrażenie. O tym w dzisiejszym odcinku oglądajcie. Na allegro kropka p l zamówiłem trzy gadżety, które dzisiaj będę testować. Praktycznie każdy z nich jest z innej zupełnie kategorii, bo mamy coś na upały, mamy coś do ładowania telefonu i do tego, żeby ładnie nam wyglądało na biurku czy przy łóżku, a mamy także gadżet gamingowy, czyli pad do smartfona. Ale zaczynamy od tego, co tutaj się przede mną świeci. Jest to, moi drodzy, lampka połączona z ładowarką indukcyjną. Także możecie na niej położyć swojego smartfona i on się będzie ładować. Poza tym mamy możliwość sterowania jasnością tej lampki, jeżeli chodzi o to światło takie biało-żółtawe. Natomiast możemy po przytrzymaniu przycisku także ustawić sobie kolorki. Mamy do wyboru całą paletę R G B, jak widzicie, czyli od zielonego poprzez jakieś czerwone, fioletowe, niebieskie. Także no jest tych barw sporo. Oczywiście jak zwykle nam się najbardziej kolor niebieski podoba. Możemy także całkowicie taką lampkę wyłączyć, a po włączeniu wracamy znowu do światła białego. Oczywiście wszystkie linki do tych gadżetów znajdziecie w opisie pod tym filmem. Tam bezpośrednio właśnie możecie przejść do Allegro i sobie je zobaczyć już na aukcji. Jeżeli chodzi o tę lampkę, to ona naprawdę mi się podoba. E, ogólne mm, wrażenia są bardzo pozytywne. Design pasuje zarówno na biurko, mm, kiedy chcecie sobie po prostu je położyć przy swoim stanowisku pracy, ale także jako taka lampka nocna to bardzo pasuje. Może po prostu, można sobie to po prostu położyć przy łóżku. Jedyne, co mi się nie podoba w tej lampce, to to, że mamy tutaj błyszczący plastik na froncie i on zbiera odciski palców, no ale można tego uniknąć po prostu nie dotykając jej, ale też zbiera kurz. Natomiast sam pad ładujący nasz telefon jest gumowy czy silikonowy, znajduje się na środku i to jest naprawdę wykonane bardzo dobrze. Ogólnie sama lampka jest wykonana bardzo dobrze, no i no cóż, robi bardzo dobre wrażenie. Moc ładowania wynosi pięć watów i mamy tutaj taką do góry diodę sygnalizującą, która nam to ładowanie sygnalizuje. Natomiast zazwyczaj telefon kładziemy i ładujemy przez całą noc, więc wtedy ta moc ładowania nie jest aż taka istotna. Zresztą na przykład iPhony ładują się tylko i wyłącznie maksymalnie prądem siedem i pół watów, więc no pięć czy siedem i pół nie ma aż takiej dużej różnicy. Mało smartfonów obsługuje ładowanie piętnastowatowe, no czyli tak naprawdę te pięć watów można jakoś przeżyć. No nie jest to zdecydowanie gadżet do szybkiego naładowania smartfona, ale no, moim zdaniem wygląda ładnie. A wy co sądzicie? Piszcie w komentarzu. Druga rzecz to, no możecie się zastanawiać, co to jest. No właśnie, czy jest to telewizor, czy jest to wentylator. Okazuje się, że jest to mini klimator osobisty, czyli coś, co ma nas ochładzać podczas tych kolejnych nadchodzących upałów, tej fali upałów, która gdzieś tam nas zaraz spotka. Właśnie Bardzo małe, bardzo mobilne, które można również, coś co można po prostu również umieścić na biurku. W środku znajduje się wentylator, który nam będzie to zimne powietrze wypuszczał w naszą stronę, ale znajduje się także zbiornik o pojemności trzysta dwadzieścia mililitrów, do którego możecie wlać zimną wodę, ale można także wlać zimną wodę z lodem, żeby to powietrze było jeszcze zimniejsze. No i teraz na obudowie macie dwa pokrętła. Pierwsze pokrętło służy do ustawienia przepływu tego powietrza, czyli w jakim kierunku ma wiać, a drugie do włączenia urządzenia i do ustawienia prędkości wentylatora. No i na maksymalnych obrotach faktycznie ten wentylator jest dość głośny, ale kiedy sobie ustawimy tak mniej więcej na połowę, to ten chłodek, ten strumień jest, jest przyjemny, no a nie jest wtedy aż tak głośny. No i faktycznie czuć to, kiedy, kiedy, ten, kiedy ten, to powietrze w naszą stronę leci. Natomiast tutaj producent deklarował, że ma on także zmieniać wilgotność powietrza, no ale nie oszukujmy się, coś tak małego, o tak małym zasięgu i tak małej wydajności wilgotności w pomieszczeniu Wam nie zwiększy, no bo faktycznie ta woda jest tutaj wypuszczana z tego zbiorniczka, więc ta wilgotność no, gdzieś tam w mikroskopijnym stopniu się zmienia. Natomiast czy chłodzi? Faktycznie chłodzi, jeżeli sobie bezpośrednio taki strumień hmm. Trochę ze środka pachnie takim plastikiem, ale jak wrzucicie tam sobie lód, gracie sobie w jakąś gierkę. Macie też tutaj taką diodkę, która sygnalizuje Wam poziom wypełnienia Waszego zbiorniczka z wodą. A zatem reasumując, cena około sto osiemdziesiąt złotych. Osobisty, prywatny klimator, który ma Was schłodzić, Waszą twarz schłodzić, nadać taki przyjemny chłodek podczas tego, kiedy gracie w gry, czy oglądacie film, czy po prostu pracujecie przy komputerze, albo przy czym innym, bo to nie, nie tylko przy komputerze można postawić. No i też ładny element wystroju wnętrza. No, jest taki no, po prostu ciekawy, nietypowy. No, moim zdaniem dość interesująca propozycja. No i przed nami ostatnia rzecz, czyli pad. Pad do smartfonów, do gier mobilnych, ale przede wszystkim do gier typu Battle Royale, czyli tych, które są popularne ostatnio. Dostajemy takie fajne, fajne pudełeczko z tym naszym padem, który tak naprawdę jest trochę taki dający sporą przewagę w tych grach. Dlaczego, już Wam zaraz wytłumaczę. Tu mamy dwie części, do których zaraz włożymy smartfona, a tutaj w osobnym pudełeczku są triggery. Ale triggery, które działają na dość ciekawej zasadzie. Zaraz Wam ją wyjaśnię. I teraz dlaczego te triggery są tak fajne? Otóż, moi drodzy, te triggery, one, ten pad w żaden sposób się nie łączy ze smartfonem bezprzewodowo ani przewodowo, tylko te triggery naciskają Wam na ekran, a zatem są to Wasze dodatkowe palce. Bo jak wiecie, chociażby w grze P U B G Jeżeli chcecie wykonywać kilka ruchów naraz, to powinniście być mutantami i mieć dodatkowe palce, bo inaczej, kiedy używacie zwykłych po prostu dłoni człowieka, to musicie odrywać kciuki czy inne palce, żeby przedostać się na górną część ekranu. Natomiast tutaj właśnie robią to za Was te dotykowe triggery. Dobra, no i zobaczcie, teraz mamy te dwie części do trzymania naszego pada. Składamy je w jedną, rozsuwamy, o, i już to zaczyna przypominać pada. Teraz w środek wkładacie smartfona. Już to faktycznie wygląda tak, jak powinno. Więc zakładamy te triggery tutaj dotykowe. No i proszę bardzo, tak to wygląda. No i teraz tutaj mamy elementy, które nam dotykają ekran poprzez nasze naciśnięcie palcem wskazującym. No a dodatkowo mamy wolne kciuki, więc możemy sterować naszą postacią w grze. Także mega wygodne i mega ułatwiające. Można powiedzieć, że wręcz są to takie lekkie cheaty fizyczne. Także taki pad daje Wam naprawdę sporą przewagę w grach typu Battle Royale. No i jest to coś chyba, co coraz bardziej swoją popularność zwiększa. Także w tym momencie takiego pada możecie za sześćdziesiąt złotych wyrwać z linku, który jest w opisie, ale podejrzewam, że ich cena może zacząć wzrastać, kiedy staną się dużo bardziej popularne. Także to by było na tyle. Takie gadżety dzisiaj dla Was przygotowaliśmy. Oczywiście gadżety tym razem z allegro kropka p l. Dajcie znać, który Wam się najbardziej podobał, czy w ogóle uważacie, że są praktyczne, czy yy, chcielibyście może takie kupić. Co sądzicie o klimatorze, co sądzicie o ładowarce z lampką, a co sądzicie o padzie i czy w ogóle gracie w tego typu gry Battle Royale. Dajcie koniecznie znać w komentarzu poniżej. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i udostępniajcie ten odcinek. No i piszcie, czy chcecie kolejny odcinek z gadżetami z Allegro. Może macie jakieś swoje propozycje, również czekam na nie w komentarzach pod tym filmem. To tyle z tego miejsca, subskrybujcie kanał Technostrefa po więcej ciekawych materiałów. Mówił do Was Szakal, trzymajcie się, pa pa!